Witamy, 19 dzień kwietnia, piękna słoneczna pogoda. Jesteśmy na boisku Szkoły Podstawowej nr 19 imienia Mikołaja Kopernika w Bydgoszczy. Rozmawiamy z organizatorem dwóch turniejów, Buła Bambini Cup oraz Norkowski Cup, Sławek Wojciechowski. Poproszę, Sławku, kilka słów na temat genezy turnieju. Jak to się stało, że on jest rozgrywany tutaj? Jak to się stało, że ty to organizujesz? Kilka słów poproszę.
No, mamy 2024 rok. Można powiedzieć, że już drugą dekadę organizuję na Siernieczku memoriały Mariana Norkowskiego, Janusza Bławata. Dlaczego tutaj? No tutaj na Kaplicznej, na SP19 robimy, przede wszystkim mamy piękny stadion szkolny z trybunami, fajną infrastrukturę. No i tutaj pracuję akurat ja już od 27 lat. Jestem od piątego roku życia sympatykiem Polonii, bo tam mnie zaprowadził mój tata, jak miałem 5 lat, najpierw na zawody żużlowe, potem też na zawody piłki nożnej. Zacząłem trenować w piłkę nożną u Mariana Mederskiego, który też przecież był bardzo dobrym znajomym Mariana Norkowskiego. Jeżeli poznałem markę Polonia na pierwszym miejscu, to przez opowiadania mojego ojca o Marianie Norkowskim jako wielkim, fantastycznym piłkarzu, który nawet mógł być jeszcze większym mistrzem futbolu, gdyby w którymś momencie, gdyby miał 26 lat, w 1961 roku miał propozycję do dalszego kontynuowania kariery w najwyższej polskiej lidze. Niestety nie udało się to zrobić. Został do końca swojej kariery w Bydgoszczy. Już nie będę mówił dlaczego w tym momencie. I swoją karierę kończył najpierw spadając z Polonią do drugiej ligi, potem do trzeciej ligi. I mój ojciec mi o nim bardzo dużo opowiadał i moim gdzieś marzeniem było, jak już zacząłem pracować na Siernieczku jako nauczyciel WF-u, taki turniej pamięci Mariana Norkowskiego organizować. Najpierw nam się jednak udało, zanim powstał ten turniej, upamiętnić Mariana tablicą pamiątkową na trybunie głównej Stadionu Polonii przy Sportowej. W tak zwanym międzyczasie, można powiedzieć, z rozbiegu, przy okazji tablicy załatwiliśmy z panem prezydentem Konstantym Dombrowiczem wówczas skwer pamięci Mariana Norkowskiego niedaleko wejścia na stadion od strony głównej trybuny. I za jednym zamachem mówię, no to jedziemy dalej i robię w szkole, bo mi mówię, piękną mamy infrastrukturę od 19 lat tutaj. Ten obiekt wymaga fajnych turniejów i go postanowiłem tutaj zrobić. Natomiast w 2014 roku jeszcze zacząłem organizować turniej pamięci Janusza Bławata Buły.
Janek był moim, już można powiedzieć, dobrym kumplem, kolegą. Nie powiem przyjacielem, bo to by może było za dużo, ale rozumieliśmy się często bez słów, gdy przychodziłem tam pod trybunę na Polonię. Chociaż nie był łatwym człowiekiem Janusz, miał swój charakter. I Janek zmarł na nowotwór w 2014 roku w lipcu. I z automatu postanowiłem już w 2015 roku zrobić memoriał pamięci Janusza Bławata, Buła Bambini. No, że jeśli chodzi o memoriał Janusza Bławata, mają grać w nim młodsze dzieci. Jak tu pierwszy turniej był, to najmłodsi mieli po 5 lat <laughs> nawet wtedy. Teraz mają 7, 8, 9, 10. Więc z klucza turniej Norkowskiego to jest impreza dla starszych dzieci szkoły podstawowej. Natomiast turniej Mariana Norkowskiego to jest trzecia, czwarta klasa szkoły podstawowej. Może trochę niektóre dzieciaki są młodsze.
Dzięki. Tak nasuwa się takie pytanie. Czy Marian Norkowski po pierwsze jest pamiętany, jest upamiętniany godnie przez klub Polonia, środowisko polonijne mówiąc szeroko, a dwa poprzez miasto, bo nie oszukujmy się, to jest jedyny bydgoski król strzelców. Bydgoski mam na myśli grający w bydgoskim klubie. Od roku 60 nie doczekaliśmy się, czy przez 64 lata żaden inny reprezentant bydgoskiego klubu nie został, ani też wcześniej nie został królem strzelców.
To nie jest to łatwe pytanie, bo teraz tak, jak ja to upamiętniam, byłem przez 7 lat członkiem zarządu klubu w KP Polonia, to czyli można powiedzieć, że również z ramienia klubu upamiętniałem Mariana. Teraz jest szansa, że Marian będzie na tramwaju, bo wiem, że jest taka inicjatywa i między innymi chyba wy to zgłosiliście, żeby on był upamiętniony obok Henia Gliglicha i Mieczysława Pałkarda. Czas na piłkarza też fajnie by było, gdyby tam był też tenisista Polonii, czy judoka, czy hokeista jakiś Polonii zapomniany. Znaczy, no to mam zagwozdkę, jeśli chodzi o to, czy Marian Norkowski jest pamiętany. No, ja kiedyś chciałem, ale to akurat nie było to możliwe, żeby na przykład Marian miał swój autograf, ale nie mógł mieć swojego autografu, skoro autografy są, jeśli chodzi o osoby żyjące, a wtedy, kiedy ja już wnioskowałem o jego osobę na długiej, to on już po prostu nie żył. No to tam trafione, nie udało mi się dobrze z inicjatywą wejść.
Czy klub pamięta? Nie wiem, sami muszą sobie działacze odpowiedzieć, czy pamiętają. Ja uważam, że taki turniej jak tutaj to powinien się odbywać na sportowej, w wymiarze nie szkolnym, jak ja tutaj zapraszam szkoły, tylko w wymiarze ogólnopolskich klubów sportowych, nie? Piłkarskich. To powinno się gdzieś, albo chociaż regionalnych, nie? Że taka impreza co roku powinna być. Że klub powinien takie coś organizować. Nie chcę tutaj krytykować, no takiego czegoś nie ma. Wiem, że też grono pasjonatów w którymś momencie robiło taki fantastyczny turniej Remmarco Cup. Poloniści to robili w dużej mierze i ten ostatni turniej, który niestety nie doszedł do skutku, bo to był 2020 rok i mieliśmy lockdown, pandemię, był poświęcony imienia Janusza Bławata. Natomiast później już takich turniejów Remmarco Cup nie było i nie udało się właśnie nadać imienia jakiegoś dobrego polonisty tej imprezie, znaczy Janusza Bławata, nie? W tym wypadku. Także zadałeś mi trudne, Łukasz, pytanie i ja mam taki problem, bo nie chcę narzekać na klub, nie chcę tam krytykować. Wolałbym działać pozytywnie. Sami wiemy, jak to wygląda. Ja zawsze się cieszę, jak Polonia weźmie udział w moim turnieju jako szkoła, czy jako grupa popołudniowa i to mi też sprawia dużą radość, nie? Także i cieszę się, że jak mi też pan profesor Maciej Świątkowski pomaga, bo mi pomaga bardzo, to wiem, że gdzieś tam się jakoś w to włącza, czy jako szef klubu, czy przecież nie od wczoraj pomagał, jeszcze pomagał wtedy, kiedy w ogóle nie był ani w zarządzie, ani nie był szefem klubu. To się bardzo z tego tytułu cieszę, że mi w taki sposób pomaga. Natomiast no, fajnie by było chociażby jakby na Polonii był taki turniej klubowy, memoriał Mariana Norkowskiego, taki chociażby regionalny, gdzie by przyjeżdżały fajne ekipy z regionu, czy tam jakieś dwie, trzy spoza regionu, no ale tego na razie brakuje.
Turniej jest adresowany dla dzieci i młodzieży. Wiadomo, jak to wygląda obecnie w mieście. Polonia nie jest wiodącą marką, jeżeli chodzi o kluby piłkarskie. Czy poprzez organizowanie turniejów poświęconych pamięci czy to Mariana Norkowskiego, czy Janusza Bławata, czy to ma przełożenie na realne zainteresowanie piłkarską Polonią wśród młodzieży? Bo to jest nasz target tak naprawdę, nie oszukujmy się.
Nie, chyba nie ma przełożenia. Moim zdaniem ja robię po prostu to z serca, żeby upamiętnić wybitnych piłkarzy Mariana poprzez Fakt, że wielkim, wiernym kibicem Mariana był mój tata, Janusza Bławata, dlatego że to był mój dobry kompan i to robię z potrzeby serca. Bardzo się cieszę. Kiedyś mieliśmy ten turniej bardziej rozbudowany, były eliminacje, półfinały, finały. Odnoszę wrażenie, że z 8-10 lat temu przed pandemią dzieci bardziej garnęły się do tego, żeby w tym turnieju brać udział. Coś się takiego wydarzyło, nie chcę narzekać. Coś się takiego wydarzyło, że po pandemii jest trudniej mi zebrać uczestników. Nawet nie mówię o eliminacjach, półfinałach, żeby po prostu ten turniej mógł się normalnie odbyć. Myślę, że był taki moment, jak robiłem przez 14 lat Mariana Norkowskiego, współpracowałem dobrze z działaczami klubu żużlowego, to był 2012, 14, 15 rok i fajną rzeczywistością było to, że działacze żużlowi fundowali bilety dla zwycięzców. Nieraz udało się nawet dla wszystkich finalistów ufundować te bilety i 60 uczestników finałów mogło pójść na zawody Polonii. Czy to była jeszcze Ekstraliga, czy to była już pierwsza liga, mogli pójść po prostu, rodzice wzięli, przyszli też kupili bilety, bo były to wejściówki dla dzieci. Wzięli dodatkowo rodziców i poszli z rodzicami na zawody żużlowe, była jakaś tam promocja marki Polonia w tym wydaniu bardziej Speedwaya. Tutaj były też takie fajne turnieje, gdzie przyjeżdżały aniołki Roberta Wysockiego, tak ja to mówiłem, czyli chłopacy z rocznika 2003 i z rocznika 2005. I wtedy faktycznie tutaj na przerwach przychodziła cała prawie społeczność szkoły, żeby zobaczyć, jak oni grają. Bo nie grali, chciałem powiedzieć Barcelonę, ale to była Barcelona z tamtych czasów, tiki-takowa, taka naprawdę grali dobrą piłkę, szybką, na 2-3 kontakty, z dużym ruchem na boisku i się ich przyjemnie oglądało i wtedy wszyscy mówili, my chcemy grać tak jak oni, Polonia dobrze, fajnie szkoli, nie? Także to może miało jakieś przełożenie, że oni naprawdę te aniołki Roberta Wysockiego, trenera 2003-2005 świetnie promowali, tak jak tu się w większości wydawało, dobry system szkoleniowy w Polonii.
I na koniec zdradź proszę kilka szczegółów na temat najbliższej edycji zarówno Norkowski Cup, jak i Buła Bambini Cup.
21 maja to będzie we wtorek. Mamy 14. edycję turnieju Mariana Norkowskiego, Norkowski Cup. Na ten czas Bardzo się cieszę, że udział potwierdziła Polonia, czyli szkoła podstawowa numer 31, klasa sportowa. Swój udział potwierdziła szkoła podstawowa numer 44, czyli Wisła Fordon. Swój udział potwierdzili Salezjanie, którzy są od samego początku razem z nami. Pozdrawiam bardzo serdecznie Marka Sikorskiego, szefa Salosu, Onegdaj, szefa Salosu, który jest z nami od początku tak naprawdę ze swoimi chłopakami. My będziemy tutaj jako dziewiętnastka i jeszcze myślę z 2, 3, 4 opcje mamy, żeby zaprosić uczestników. Chcemy, żeby ten turniej miał jakiś tam też w miarę niezły poziom, aczkolwiek też nie chcemy robić tutaj jakiejś bitwy klas piłkarskich, sportowych, szkolnych, bo właściwie w tym momencie my jako dziewiętnastka byśmy musieli troszeczkę tutaj się jakoś wzmocnić, żeby jakiś mieć dobry wynik. Natomiast w czerwcu myślę, że tak jak będzie już gdzieś ruszało euro, zrobimy, nie ma w tej chwili jeszcze konkretnej daty, to musimy uzgodnić z kalendarzem imprez sportowych Szkolnego Związku Sportowego. Jest Bydgoska Olimpiada Młodzieży, są inne imprezy w tym miesiącu, uczestnicy też mogą jeździć na wycieczki, to trzeba wszystko logistycznie dograć. W czerwcu, gdzieś tam około połowy czerwca, na pewno nie będzie to raczej ostatni tydzień czerwca jak rok temu. Będzie Buła Bambini Cup i myślę, że też będzie świetna zabawa, pamięć Janusza Bławata. To, co najbardziej mi też leży na sercu i to się w ostatnich latach udaje robić, to znaczy się obydwa turnieje są jakby takim miejscem spotkań tych piłkarzy Polonii, czy w ogóle piłkarzy, sędziów, działaczy, którzy byli związani z klubem przez lata, czyli przybywali tutaj świętej pamięci Roman Golc, przychodził Jan Leszczyński, jak jeszcze zdrowy dopisywało, przychodzi Roman Kostrzewski, sędzia, jest zawsze z nami Adam Leczmański, znakomity sędzia i ekspert, przychodzi Marian Mederski, zapraszamy Bogdana Arpszajtisa, Marcina Matysiaka, myślę, że jeszcze parę osób gdzieś tam po głowie mi chodzi, żeby ich tutaj zaprosić. Darek Glamowski przyszedł, były piłkarz Polonii, kolega Janka Bławata z boiska. Więc to jest też takie fajne miejsce, taka płaszczyzna spotkań tych ludzi, oni się nie widzą na co dzień, ale tutaj dzięki między innymi darczyńcom mamy taką kawiarenkę, jest trochę słodkości, jest kawa. Zawsze jakoś tak się udaje, że poza wyjątkami na początku, jak robiliśmy turniej, pogoda dopisuje.
I mogą się spotkać, mogą porozmawiać, mogą sobie gdzieś powspominać, jak to kiedyś bywało i przy okazji opowiedzieć dzieciom o tym, no i wręczyć uczestnikom nagrody. Także to też jest takie fajne wydarzenie, że turniej Norkowskiego, przy tych wszystkich oczywiście oficjalach, którzy tutaj bywali i bywają, ci piłkarze i ci działacze mogą przyjść i po prostu się spotkać, nie?
Dziękuję ślicznie za wywiad. I co? Zapraszamy na Norkowski Cup oraz Buła Bambini Cup. Będziemy tutaj z kamerą. Pozdrawiam.